Witam wszystkich sympatyków Polonii Warszawa, nazywam się Piotr Maślanka, mam dwadzieścia sześć lat, występuję na pozycji lewego obrońcy. Swoją przygodę z piłką zaczynałem od lat najmłodszych w K S Piaseczno, gdzie przeszedłem wszystkie szczeble juniorskie. Miałem przyjemność także zacząć grę w seniorach w tym klubie. Następnie przeszedłem do drugoligowego Świtu Nowy Dwór Mazowiecki, gdzie spędziłem tam cztery lata. Następnie było dane mi grać w trzecioligowej Pogoni Grodzisk, gdzie spędziłem również fajne dwa, dwa lata. Następnie przeszedłem do K S Ursus, z którym w ciężkich bojach utrzymaliśmy się w trzeciej lidze, więc można udać ten rok również za, za udany. Teraz przeszedłem do, do Polonii Warszawa i jestem bardzo z tego zadowolony. Gdy dostałem propozycję gry w Polonii Warszawa, nie zastanawiałem się zbyt długo. Jest to klub z tradycjami, więc moja pierwsza myśl była taka, że od razu, od razu chcę podjąć tutaj rywalizację, walkę sportową. Jeszcze ze względu do tego, że znałem wielu, wielu chłopaków tutaj z szatni, z którymi kiedyś występowałem w jednej drużynie, bądź rywalizowaliśmy między sobą na, na boiskach drugoligowych, czy bądź też trzecioligowych. Przez szatnię zostałem przyjęty bardzo sympatycznie, ciepło, więc, więc jestem, jestem bardzo, bardzo z tego zadowolony. Od razu od pierwszych dni czuję się, jakbym był częścią, częścią tej, tej, tej drużyny. Moim najlepszym momentem w przygodzie zawodniczej to było utrzymanie K S Ursus w ostatniej kolejce ubiegłego sezonu, gdzie walczyliśmy do, do samego końca. Pokazaliśmy zespołem charakter, drużynę, więc tak, tak, ten moment uważam naj, na naj, najlepszy w swojej przygodzie. Ze swojej strony mogę zagwarantować kibicom walkę na sto, nawet sto dziesięć procent. Kibiców proszę o wsparcie w dobrych oraz w trudnych momentach, ponieważ są naszym dwunastym zawodnikiem. Dziękuję i zapraszam już w najbliższą sobotę na mecz o Mistrzostwo trzeciej Ligi z Huraganem Morąg.